Krótko i na temat o e-commerce. Zebraliśmy siedem scenariuszy automatyzacji marketingowych, bez których Twój e-commerce nie może się obejść, a do tego dorzuciliśmy kilka gotowych szablonów wiadomości. Oprócz tego poprosiliśmy naszych specjalistów, którzy na co dzień pracują z ponad tysiącem klientów, o insiderskie wskazówki dotyczące ich stosowania. Dlatego nawet jeżeli używasz wszystkich automatyzacji, o których za chwilę usłyszysz, możesz liczyć na protipy, czyli ekstra wskazówki. Zaczynamy. Oto siedem scenariuszy automatyzacji, które wybraliśmy jako absolutne must-haves. Ratowanie porzuconego koszyka, wiadomość powitalna po zapisie do newslettera, wiadomość po zakupie, rekomendacje produktów, cross-selling, program lojalnościowy i Twoja szyta na miarę automatyzacja, czyli Custom Flow. Fajnie by było powiedzieć na starcie, po co w ogóle uruchamianie scenariuszy, a tak się składa, że mamy w tym temacie konkretne liczby. Z naszych danych wynika, że klienci, którzy mieli uruchomione ponad sześć scenariuszy automatyzacji, odnotowali średni wzrost obrotów rok do roku rzędu sześćdziesiąt procent. Klienci mający uruchomione mniej niż trzy scenariusze odnotowali czterokrotnie niższy wzrost, wynoszący średnio piętnaście procent. Natomiast klienci, którzy komunikowali się ze swoimi subskrybentami kilka razy w miesiącu, zaliczyli wyraźnie wyższy wzrost obrotu. Wniosek? Działaniem, które w marketingu będzie Ci kosztowało najwięcej, jest bezczynność i nie możesz sobie na nią pozwolić. Dobra, skoro mówię Ci, jak robić procenty, obroty, wyniki, to możesz chyba zasubskrybować, nie? Rach, ciach, klik, myk tam na dole. Dzięki. I jedziemy ze scenariuszami automatyzacji. Scenariusz numer jeden, czyli ratuj porzucone koszyki. Od pięćdziesięciu pięciu aż do osiemdziesięciu pięciu procent koszyków e-commerce zostaje porzuconych z powodów niekoniecznie wykluczających finalizację transakcji. Jeżeli odrobinę się postarasz, możesz uratować przynajmniej część z nich, a to może oznaczać całkiem spory wzrost sprzedaży. Szybka przypominajka, jak to działa. Potencjalny klient wchodzi na stronę Twojego sklepu, dodaje coś do koszyka, ale opuszcza stronę, nie finalizując zakupów. Tutaj powinna zadziałać automatyzacja marketingowa polegająca na tym, że po określonym przez Ciebie czasie zostaje do klienta wysłana wiadomość o określonej przez Ciebie treści. Może również zawierać opcjonalnie wybraną przez Ciebie zachętę do dokończenia zakupów. Zobaczmy, jak może to wyglądać. Temat wiadomości powinien być krótki, chwytliwy i przekonujący. Przypomnij o niedokończonych zakupach i zadbaj o jasno wskazujący na działanie przycisk C T A. W treści spersonalizuj wiadomość, używając imienia odbiorcy oraz zwięźle przypomnij o porzuconym koszyku. Pro tip. Aby przekonać klienta, który porzucił produkty w koszyku, do dokończenia zakupów, warto jest posłużyć się społecznym dowodem słuszności, na przykład popisując się pozytywnymi opiniami na temat danego produktu, jeżeli tylko takie posiadasz. Można również postawić na wytrwałość i wysłać nawet całą serię przemyślanych przypominajek, w których będziesz stopniować zachęty użyte do przekonania klienta do dokończenia zakupów lub posłużysz się zróżnicowaną argumentacją uzasadniającą dany zakup. Do tego, jeżeli dysponujesz numerami telefonów klientów, możesz pokusić się o wiadomość przypominającą S M S.
Na ile warto? Według danych edrone uratować można od pięciu do nawet trzydziestu procent porzuconych koszyków. A jeżeli procenty brzmią dla Ciebie nieco abstrakcyjnie, posłużmy się tysiącami euro. Marka Mosquito, korzystająca ze scenariusza ratowania porzuconych koszyków w systemie edrone, w ciągu zaledwie sześciu miesięcy uratowała sto piętnaście tysięcy euro przychodu. Pstryk z automatu, a konkretnie z automatyzacji. Scenariusz numer dwa. Wiadomość po zapisie do newslettera. Dlaczego trzeba budować listę mailingową oraz warto wysyłać komunikację newsletterową? To wszystko masz wyjaśnione w dwóch bardzo fajnych filmach na naszym kanale. Jak stworzyć dobry newsletter w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz lista mailingowa w sklepie internetowym. Sprawdź. Przypomnijmy tylko tutaj, że tak jak nigdy nie masz drugiej szansy, żeby zrobić pierwsze wrażenie, tak prawdopodobnie nigdy nie będziesz miał drugiej szansy na dziewięćdziesiąt procent open rate, a takie wartości osiągają wiadomości powitalne wysłane po zapisie do newslettera. Dlatego trzeba się postarać i dobrze to wykorzystać. Nowy subskrybent czeka na Twoją wiadomość powitalną i nie możesz go zawieść. Konieczne jest przygotowanie dopracowanej kreacji graficznej spójnej z Twoją identyfikacją wizualną oraz wysłanie maila powitalnego niezwłocznie, tak jak zadbanie o odpowiedni temat, treść i określenie nadawcy. Możesz skorzystać z przykładowej, dość uniwersalnej propozycji komunikacji. Ważne jest, aby C T A było klarowne i jasno opisywało pożądaną akcję. Przykładowa treść wiadomości. Zwracaj się bezpośrednio do odbiorcy w zgodzie z tonem marki, podkreśl korzyści, jakich spodziewać się może odbiorca i oczywiście personalizuj, używając imienia. Pro tip numer jeden. Pewnie słyszałeś o pop-upach i pewnie czasami Cię irytują, ale uwaga, robią robotę. We wspomnianym już Mosquito zastosowanie pop-upów w systemie edrone przyniosło dwudziestoośmioprocentowy wzrost ilości zapisów do newslettera w ciągu zaledwie sześciu miesięcy. Warto. Pro tip numer dwa. Możesz zafundować nowo subskrybującym newsletterowy miesiąc miodowy, wysyłając nawet cztery wiadomości powitalne, w których podzielisz się różnymi informacjami na temat marki, sklepu, nawet zespołu, który go tworzy, albo polityki stosowanej wobec klientów. Relacja. Scenariusz numer trzy. Wiadomość po zakupie. Jeżeli wyobrazisz sobie, że klient to żelazo, to nigdy nie będzie ono tak gorące jak tuż po dokonanym zakupie. A co mówi przysłowie? Kuj! Dlatego właśnie automatyzacja marketingowa z wiadomością wysyłaną po dokonanym zakupie to konieczność. Podziękuj, pogratuluj gustu, poinformuj, ile punktów zdobył klient w programie lojalnościowym albo zachęć do dołączenia. W Sneaker Studio wiedzą, że klient zadowolony z nowego sneakerowego nabytku chętnie przeczyta, że dobrze wybrał. Do tego dołączone są sympatyczne podziękowania i oparta na całkiem sprytnej branżowej grze słów zachęta do dotrzymywania kroku najlepszym, czyli bycia na bieżąco z nowościami i promocjami. A ponieważ nie tylko dla sneakerheadów nie ma takiego pojęcia jak za dużo butów, dołożono do tego propozycję bestsellerów. Pro tip. Na pewno zależy Ci na opinii o nabytym produkcie, natomiast prośba o nią za wcześnie, zanim jeszcze przesyłka dotrze do odbiorcy, może zrobić niekorzystne wrażenie i jest trochę pozbawiona sensu. Fajnym pomysłem jest natomiast zapowiedzenie tego, że poprosisz o taką opinię. Możesz napisać, że w tej chwili pracujemy nad tym, aby produkt jak najszybciej do Ciebie dotarł, A kiedy już zdążysz się nim trochę nacieszyć, na pewno poprosimy Cię o Twoją opinię i ocenę, ponieważ jest dla nas ważna. To autentyczne i podtrzymuje dobrą relację. Scenariusz numer cztery. Rekomendacje produktów. Pomimo tego, że umiejętność zaproponowania klientowi dokładnie tego, czego potrzebuje, to święty graal marketingu, wciąż wiele firm wysyła do całej bazy ten sam newsletter albo jednolitą komunikację, zupełnie ignorując zróżnicowane potrzeby i oczekiwania klientów. Oczywiście nie ma szans na to, żeby w skali działającego sklepu internetowego indywidualnie analizować zachowania zakupowe klientów i rozpoznawać ich preferencje, ale na szczęście system edrone robi to za Ciebie, zbierając i interpretując informacje dotyczące osób odwiedzających stronę Twojego sklepu. Sprawdź przykładowy szablon do wykorzystania. Musisz umiejętnie pobudzić zainteresowanie i zawsze pamiętać o jasnym wezwaniu do działania. Oczywiście każdorazowo musisz mieć z tyłu głowy, do kogo mówisz i zadbać o spójność z tym, jak zwykle zwracasz się do klientów. Sprawdź przykładową treść wiadomości. Pro tip. Pamiętaj, aby rekomendacje stosować nie tylko w newsletterach, ale również na stronie internetowej. Stwórz ramki rekomendacji, w których umieścisz produkty odpowiadające zainteresowaniom użytkowników, a także posłuż się społecznym dowodem słuszności. Na przykład umieszczając tam informację, ile osób przeglądało dany produkt, ile osób go kupiło, bądź ile sztuk pozostało na magazynie. To działa. Oprócz tego świetnym pomysłem jest podsuwanie bestsellerów, trochę na zasadzie dwustu dwunastu kupujących nie mogło się mylić. Scenariusz numer pięć. Cross-selling. To nic innego jak szczególna forma rekomendacji zakupowych, polegająca na tym, że polecasz odbiorcy jakieś produkty w naturalny sposób powiązane z innym produktem, który być może już kupił, dodał do koszyka lub tylko przeglądał. Ty decydujesz. Przykładowo, jeżeli ktoś kupił bransoletkę Pandora, to na pewno zechcesz regularnie proponować mu dodatkowe zawieszki albo charmsy, ale możesz być też oryginalny i zaproponować zestaw do czyszczenia biżuterii srebrnej. Pewnie mu się przyda. Warto też pamiętać, że dobre narzędzie Marketing Automation może Cię znacząco wspomóc w tym procesie. W edrone na przykład możesz skonfigurować dynamiczne elementy i polegać na systemie, jeżeli chodzi o polecane produkty, albo zrobić to manualnie, jak wolisz. Pro tip. Niech każda wiadomość cross-sellingowa, jeżeli to tylko możliwe, odnosi się do danego, konkretnego, dokonanego przez klienta zakupu. W ten sposób nadajesz całemu procesowi bardziej spersonalizowany wymiar, a to bezcenne. I jeszcze jedna wskazówka. Zautomatyzowane wiadomości cross-sellingowe świetnie nadają się do przypominania o konieczności zakupu produktów, które naturalnie kończą się po danym czasie, na przykład miesięcznych soczewek kontaktowych. Do przemyślenia. Scenariusz numer sześć. Program lojalnościowy. Jak sama nazwa wskazuje, służy do lojalizacji klientów, po to, żeby związać ich z Twoim sklepem internetowym, a w konsekwencji zachęcić do częstszych i większych zakupów. Czy to działa? Według danych opracowanych przez Incentive Solutions w dwa tysiące dwudziestym roku wdrożenie programu lojalnościowego w e-commerce może przełożyć się na zwiększenie przeciętnej wartości zamówienia nawet o trzysta dziewiętnaście procent.
Masz wiele możliwości premiowania uczestników programu w miarę kumulacji punktów czy tokenów, jakie dostają w zamian za zakupy. Oczywiście ważne jest, by regularnie informować o stanie konta punktowego czy znajdujących się niemal w zasięgu ręki bonusach dla lojalnych klientów. Pro tip dla programu lojalnościowego? Proszę bardzo. Zastosuj scenariusz cross-sellingowy razem z programem lojalnościowym. Klient, któremu zabrakło wydania niewielkiej kwoty do uzyskania potrzebnej ilości punktów czy progu w programie, chętnie dorzuci coś niewielkiego do koszyka, jeżeli podrzucisz mu idealną polecankę. Last, ale zdecydowanie not least. Scenariusz numer siedem. Custom Flows. Siódmy krąg wtajemniczenia, omawiany na końcu dlatego, aby nagrodzić tych, którzy dotarli aż tutaj. Mamy czasy personalizacji ekstremalnej i potrzebujesz narzędzi i rozwiązań, które Ci ją umożliwią. I tutaj wjeżdża cały na biało Custom Flow, czyli ścieżka automatyzacji, którą możesz zaprojektować niemal w całości wedle swoich potrzeb i oczekiwań. Na którym etapie zaangażowania najlepiej go zastosować? Na każdym. Właśnie o to chodzi, że to scenariusz, który możesz dopasować do niemal każdych okoliczności. Jak to działa? Najlepiej zobaczyć na przykładzie. Ktoś porzucił koszyk, opuszczając Twój sklep online. Oczywiście wysyłasz przypominajkę o pozostawionych w koszyku produktach. Powiedzmy, że chcesz zróżnicować komunikację w zależności od statusu subskrypcji. Nie ma problemu. Do subskrybentów wyślesz na przykład typowego maila z info o porzuconym koszyku, a osobom niezapisanym wyświetlisz odpowiedni pop-up podczas wizyty na stronie. Pro tip to narzędzie ciężko ująć w ramy, bo właśnie o to w nim chodzi. Ma pozwolić Ci na działania niestandardowe i nietypowe, za to dokładnie dopasowane do Twoich potrzeb. Dlatego już teraz zastanów się, jakie są te potrzeby i w jaki sposób wykorzystasz Custom Flows do ich realizacji. Te siedem automatyzacji zastosowanych w Twoim sklepie internetowym potrafi zapewnić ogromną przewagę konkurencyjną, za co trzymamy kciuki. Jeszcze więcej dobrych treści znajdziesz na blogu edrone, link w opisie filmu. A jeżeli zechcesz wypróbować system C R M z Marketing Automation i Voice Commerce, który zmienia sklepy online w maszyny do sprzedaży, umów bezpłatną prezentację. Link również w opisie. Powodzenia!